19 maja 1941 roku z Gotenhafen, tak brzmiała okupacyjna nazwa Gdyni, w swój pierwszy rejs bojowy wypłynął pancernik Bismarck. Po dołączeniu ciężkiego krążownika Prince Eugen i eskorty zespół wziął kurs na Wielki Bełt. Pancernik na wysokości Bergen u wybrzeży Norwegii został zauważony przez brytyjski samolot rozpoznawczy. Cała brytyjska flota została natychmiast wysłana do akcji. Pościg za Bismarckiem trwał przez całe Morze Północne i Morze Norweskie, aż do Cieśniny Duńskiej, leżącej pomiędzy Islandią a Grenlandią. Dopiero tam został przechwycony przez brytyjski krążownik Hood i pancernik Prince of Wales. 24 maja doszło do bitwy i zatopienia krążownika Hood, uważanego za symbol morskiej potęgi Wielkiej Brytanii. W potyczce lekko uszkodzony został także Bismarck, który postanowił dopłynąć do Brestu we Francji. W pościg za Bismarckiem ruszyło kilkanaście okrętów, między innymi krążowniki Renown i Dorsetshire, lotniskowiec Ark Royal, pancerniki Rodney i Revenge oraz niszczyciele Tartar, Somali, Mashona, Cossack, Sikh, Zulu, Maori oraz polski Piorun, który wyśledził Bismarcka. Doszło do kolejnego pojedynku. 26 maja Bismarck został trafiony torpedą, która uszkodziła ster. Przez całą noc okręt był ostrzeliwany przez brytyjskie pancerniki. Rano 27 maja unieruchomiono Bismarcka, a półtorej godziny później zatonął po trafieniu trzema torpedami z krążownika Dorsetshire. Istnieje także wersja mówiąca o samozatopieniu jednostki. Z 2200 członków załogi przeżyło tylko 115 osób, przy czym różne źródła podają różne liczby. Wrak Bismarcka został odnaleziony w 1989 roku na głębokości 4750 metrów.